Jesteśmy w Ibi, małe miasteczko oddalone o 30 parę kilometrów od Alicante, w głąb lądu. Jesteśmy kilkaset metrów nad poziomem morza. Droga szybkiego ruchu. Dojeżdżamy tutaj w mniej niż pół godziny i chcę tu coś pokazać. Czyli jeżeli ktoś nie uważa, że musi być idealnie nad morzem, a chce kupić coś bardzo tanio, no co prawda jest niedziela, nie wejdziemy do agencji, ale chcę pokazać skrajności. Uwaga, skrajność pierwsza. Mieszkanie 30 metrów, czyli takie malutkie na jedną, dwie osoby, 14 tysięcy euro do zamieszkania. Mieszkanie w idealnym stanie, 70 metrów, 20 tysięcy euro. Czwarte piętro bez windy, no takie ceny są normalne. Mieszkanie 70 metrów z trzema sypialniami, 24 tysiące euro. Mieszkanie 80 metrów z trzema sypialniami, 25 tysięcy euro. 4200 metrów kwadratowych terenu, 35 tysięcy euro. Takie rzeczy są w miejscowościach, które są oddalone w głąb lądu od Alicante. Na mapie to będzie wyglądało blisko. Chcę tylko, żeby wszyscy wiedzieli, że różnice polegają na wysokości, czyli zimą będzie tu chłodniej, może nawet spaść śnieg, ale to będzie w nocy. A z kolei w lato będzie troszkę też przyjemniej, bo będzie wiało, tak powietrze będzie chłodniejsze. Jeżeli ktoś chce w takich miejscowościach, na mapie ich jest pełno i tak jak pokazałem te nieruchomości, to tak samo będzie w każdej innej, czyli to będzie Alcoy, czy to będzie Onil. To już można sobie poszukać na mapie. No oczywiście ja też pomogę, jeżeli ktoś sobie życzy przyjechać do jakiejś z takich miejscowości, znaleźć jakąś fajną, tanią nieruchomość między kilkanaście a 20 parę tysięcy euro bez problemu.